Witam, witam serdecznie. Logujemy się. Gramy casual. Zobaczymy, komu się da. Z Wilem gramy. No, rękę mamy. Jaką rękę? Nie ma czwartego. Tam mamy jakiś message'a od kogoś. Aha. Od pana Jęzorka, który chętnie ze mną zagra. O, jest Serbia. Kto to jest Wil? U S A, Serbia to Serbia, Mitkę, damę z Francji. No to trzeba wejść, o, trzeba wejść pikiem. Trzeba wejść pikiem, a potem ja mam dwa piki do wejścia. No ale to tak se gram losowego w brydża, musicie mi wybaczyć, kawkę wypiłem. Trzy trefelki, to powinien mieć sześć trefelków na trzy trefelki, trzy pik. To ja spokojnie powiem cztery pik, bo im coś idzie. Spokojnie. Oczywiście nie mam na cztery pik. A, to mogę tak zrobić. Wszyscy muszą mi wybaczyć moje szaleństwo. Pięć trefli. Daj konterkę, Wil. Bądź człowiekiem, daj konterkę. No, nie chcesz konterki, Wil. Wil, z dubelka idę. Bij, bij. Daj króla i trzeci raz daj. No nie, no nie mam. No nie singielek, Wil. Nie singielek, Wil. Mogę odcisnąć zioła. Już nie pamiętam, jaką mam mieszankę, co ja kupiłem na trzy T, bo, bo trefelek będzie dorzucony. O, kiery muszę trzymać, bo są cztery, dziesiątka może mieć wartość. Gdyby te kiery na stole miały być lewami. Tu chciałem was pytać, jak się wam spodobało to, że niektóre, że refleksje zacząłem robić.
Dyszkę Wil rzucił. To tyle myślał, żeby rzucić dyszkę. No roz, rozjaśniłem. <clears throat> Jak, że Wil ma damę. O. Puść, Wil. Raz puść. To nie ma znaczenia, Wil, co robisz. Zaczekaj z damą. Zaczekaj z damą, osiołku. Jak będzie ci im pasował waletem. Mhm. Nie wolno wskoczyć asem? A już chyba ściągnął wszystkie trefle. Aha. To ty, Wil, miałeś tyle kierów i ich nie zgłosiłeś? Trzeba było zwrócić. Wil powinien zgłosić en passant kier i potem zawsze miał powrót na piki. Nie, no cztery miał te kiery, to nie za dużo. No kiery muszę trzymać. O, król i walec został w pikach. No i co, wezmę na kiera? Nie przegraliśmy rozdania. Ciekawe, co zaraz się zorientuję. Albo jeszcze nikt nie grał. I grając piki, i grając w kiery byliśmy ekspert z Hewik. Z Hewik. Z Hewik. A to, to jest ta double, a to Fr- Francja. Francja. A to Francja rządzi, nie Wil. No to dobrze. Bez atu, słabe, siedem, dziewięć. Bez fitu kierowego, bez trzech. No jak może mieć trzy kiery, jeżeli ja mam cztery? To mój ma przynajmniej dwa kiery. To wist... chyba nie wiem, co wistować. Zaproszenie do trzech bez atu powinien spasować. Ekspert. Chyba, że poczu... no gdyby miał roz... A on rozgrywa, no to za, za, zawistu... za, za... poczuje się. Powie trzy bez atu ekspert.
Nie wiem, co to jest sto pięćdziesiąt sześć pięćdziesiąt sześć. Double to po francusku kontra. Nie? Spasował? To cienias jest. Wistuj, koleś. Jakby zawistował w karo, byłoby fajnie. Wistu, wistuj, Wiluś. Wiluś to może być... W... Kochani, Wiluś nie umie grać w brydża. Nie mam w co odwrócić. No dziewiątkę karo, Wiluś. Kara to jest worek lew naszych. A jak wyjdziesz, Wiluś, dawaj, Wiluś. Bij asem i odwróć. Bij asem i odwróć. I odwróć w karo, w waleta. <clears throat> Się moment zorientuję. Powinien zawistować w damę pik. Nie mogę z nim, no ja nie mogę z nim grać. Po prostu ja nie mogę z nim grać. Siedział z pikami cicho, nie licytował. Ja przepraszam, no bo ja, ja się nie mogę denerwować. Mam wysokie ciśnienie. O. Ton van der Akker, no pięknie. Z Nederlandców, nie wiem co, ile ja tu mam tego. Aha. trzysta dopiero mam. A moż? Tak myślałem. O, how do you do it? Proszę bardzo. Mosze Lawy, sympatyczny zawodnik, zdjęcie dał. Malina ze Szwecji dała butterfly'a.
Bardzo dobrze, wistuję w karo przeciwko pikom. Wezmę na trzy króle i wyimpasowaliśmy króla karo. Bij ton asem i odwróć w karo. Król tref i odwróć w karo. Będziemy grali na skrót ton. Trzy lata gra w brydża. No, kochani, no ja, dosta- ja chcę was nauczyć czegoś, no ale dostanę zawału. Co, on nie ma kar? On nie ma kar? Co to jest? Ech. Nie odwrócił w karo. Skróciłem tego w pikach. Jeżeli ma dużo pików, powinien grać na skrót. O. Gramy w inteligentnego brydża. Sami inteligentni ludzie grają. O, a nice play, co to jest? A, to malin. Malina. Ten by się z pików skrócił szybciej. Byśmy w karo jeden raz więcej wyszli. No, as karo, odwrót w karo i ma cztery piki, a ten ma pięć.
Ojejku, nas ma, ma pięć pików, więc gra na skrót. Po wyjściu w każdym karo ma o jednego pika więcej niż tamten. On se w pika wyszedł. Kiedy wiadomo, że ja karami skrócam i mam waleta karo wypisanego na twarzy. Uciekł mi. No dobrze, że uciekł, to ja nie muszę uciekać. Ja nie muszę uciekać. Tym bardziej, że miał te trefle mizerne, a tamten miał wyższe od niego. <clears throat> Jeszcze raz zobaczę. Po wiście w karo zostałyby mu cztery piki. Dochodzę królem kier, zostają mu trzy piki. Dochodzę królem pik, zostaje mu jeden pik przeciwko trzem u mojego. Przeciwko czterem u mojego. Jak można z tą ręką rzucić trzy bez atu? Nice pla y. Przecież ten nie ma pików. Czterech. Ma trzy, to mój musi mieć cztery piki. No i sprawdzamy, jak się piki dzielą. No miał waleta. Będzie im pasował króla karo, więc zostawiamy go.
Kto ma asakara? Mój? Mój. Nie było bilansu. List karowy był lepszy. Mert. Z Turcji. No będzie ostro. Trzeba zagrać w karę i on by odwrócił w pika. I podegrałby, no skąd mogę wiedzieć, że mogę zagrać w karę, jak się bałem, że ten ma asa. Riki. Other. No Riki, no, szesnaście lat gra, może umie. Może umie, no graj mosz. Mosz. Tak to musiałem powiedzieć dwa piki, a tak to zgłosiłem jednego, potem zgłoszę trefelki. Trzy kara to może być partnerze, jeżeli masz trzymanie karowe, zalicytuj trzy bezatu. Jeżeli, ponieważ nie trzymam, skąd bo nagle taka siła się z-, zrobiła na te trzy kara? Żeby zalicytował trzy bezatu, jak ma góra dziesięć oczek. Może powinienem sp-, nie, no jakbym spasował, to by mu zrobili cichy pogrzeb. Nie mogłem spasować. Kontrą negatywną gra. Odwrócona licytacja. Better minor. Steinman prawidłowo napisał.
Trzeba uszanować. Dużo lew ja u siebie nie widzę. W trefla nie mogę, w kiera nie mogę, muszę w karo zagrać. Mój ma asa pik. Zostało im po dwa kara. Zostały wszystkim po jednym karze. No i gra z tej strony do mnie. Ryki ma karo i Mosz ma karo. Aha. <clears throat> Co znaczyła jego zywka trzy kara? Nie wiem. Aha, puść. Ewidentnie mam ósemkę. Ryki bardzo ładnie puścił. To graj w pika, Ryki. A, trefle, ja biorę treflowe jeszcze. Ostatnie karo, tak. I co teraz? Ósemka tref bierze lewe. I, i dama pik bierze lewe. Cztery karo z tym zalicytował. Dziewięć i dziewięć wygraliśmy, bo byliśmy wstrzemięźliwi. A w piki ile byśmy oddawaliśmy kiera, oddawaliśmy karo i trefla. Oddawaliśmy trzy lewe, a braliśmy pikowych pięć, kierowe trzy to osiem i przebitki trefli dziesięć, jedenaście lew mogliśmy wziąć. Pik.
Kontra powinna oznaczać cztery piki. Negatywna. Nie tłumaczy kolega ze Szwecji, co znaczy kontra. A po co będzie tłumaczył? Trzy karo. Nie mogę zalicytować pików, bo moja ręka nadaje się tylko do gry w kiery. Dlatego powiem trzy kiery. No Ryki dobrze zalicytował, spasował grzecznie. O, ten jest cienki. Napisał, że są po partii. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Wysoką kartą, że ma masa pik. Ten powiedział, że jest słaby. Nie wiem, po co mi podłożył dziesiątkę. Siedem zeszło. Dziesięć zeszło. A, mój uciekł. No, robot, masz króla? Masz. Daj w pika. O, król pik pod impasem.
Tu go wbijam, żeby on grał kiery. Tu już martwe. Biorę. Może biorę. Może nie, bez jednej. No co, nie dali nam zagrać. czternaście i dwa. Oddawaliśmy karo. Przy grze w piki. Trefla. <clears throat>